Dziś opowiemy sobie o zjawisku, które dla niektórych jest supermocą, a dla niektórych źródłem szczęścia, czyli porozmawiamy o flow. Zapraszam. Cześć, nazywam się Antoni Łącki, jestem trenerem oraz psychologiem i w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o stanie flow. I tak jak wspomniałem, pokażemy sobie go trochę ze strony takiej supermocy, która daje nam naprawdę niesamowite wyniki w wykonywaniu czynności, które wykonujemy na co dzień, ale też trochę szerzej jako źródło szczęścia. Temat chciałem omówić już dawno, ale dopiero niedawno skończyłem czytać właśnie tą oto książkę Mihaly Csikszentmihalyi Flow. Jest ona dostępna też na polskim rynku pod nazwą bodajże Przepływ. Natomiast ostatnio naciąłem się na jakąś książkę innego nawet wydawnictwa chyba, która była pisana, to oczywiście, że innego, nie wiem jakie wydawnictwo wydało Przepływ, ale czytałem książkę jednego z moich ulubionych autorów przełożoną na polski i po prostu nie byłem w stanie jej przeczytać, bo tak mi się nie podobał przekład i kiedy sięgnąłem po oryginał, było dużo lepiej, więc sobie postanowiłem, czemu nie czytać oryginałów takich, w jakich ludzie pisali te książki. Ale to mała dygresja. Co to jest w ogóle flow i skąd ten pomysł na takie wideo, na takie zjawisko? Mihaly Csikszentmihalyi od wielu, wielu lat bada stan flow. I w ogóle ta nazwa flow lub przepływ po polsku, pojawiła się dlatego, że osoby, które tego stanu doświadczały, opisywały go właśnie, jakby po prostu płynęły na przykład rzeką, gdzie całkowicie samodzielnie ta rzeka by ich po prostu niosła, że w ogóle nie było wysiłku w tym, co robią, jakby po prostu byli w pełnym przepływie i płynęli z prądem. Stąd właśnie ta nazwa. I kiedy w ogóle z takich stanów doświadczamy? Ja pierwszy raz takiego stanu doświadczyłem, jak miałem naprawdę niewiele lat, kiedy po prostu grałem na przykład w gry komputerowe albo kiedy jeździłem na deskorolce. I co takiego charakteryzuje ten stan, żebyście mogli zastanowić się, czy wy również takiego stanu doświadczyliście. Także przede wszystkim totalnie zacierają się granice czasu. To znaczy siedzisz nad czymś i możesz siedzieć nad tym na przykład 4 godziny, a wydaje ci się, że minęło pół godziny. W ogóle nie czujesz głodu, tych wszystkich rzeczy, które normalnie rozpraszają cię od pracy, praktycznie zupełnie się wyłączają i poczucie czasu jest totalnie zaburzone. Mija po prostu tak. Po prostu kilka godzin mijają, godziny mijają po prostu jak kwadranse albo nawet minuty.
Także to jest pierwsza z takich rzeczy. Druga to jest na przykład to, że totalnie wyłącza ci się twój dialog wewnętrzny. Tak jak na co dzień możesz do siebie mówić, możesz na przykład myśleć, co sobie zjesz na śniadanie, albo przy tej konwersacji, którą miałeś z kolegą, mogłeś powiedzieć coś innego, albo że chciałbyś pojechać tu na wakacje, albo tam i cały czas coś do siebie mówimy. Tak podczas właśnie doświadczenia stanu flow, podczas totalnego zanurzenia się w czynność, absolutnie nie mamy takiego dialogu wewnętrznego. Stajemy się po prostu czynnością. Tak jakby nasza czynność, jesteśmy absolutnie zanurzeni, w pełni zanurzeni w czynność, którą wykonujemy. Czy jest to na przykład gra na instrumencie, czy to jest projektowanie czegoś na komputerze, czy też na papierze, czy to jest rozmowa nawet ze znajomymi, czy to jest czasem nawet czytanie książki. Wiele różnych czynności może ten stan wywołać. Jakie jeszcze mogą być objawy tego? To znaczy objawy w formie takiej, że jak to rozpoznać, że to się odbywa? Mamy po prostu taką wewnętrzną motywację do robienia tej rzeczy. Nie robimy tego dla czegoś, żeby osiągnąć na przykład jakąś nagrodę, tylko robimy to tylko i wyłącznie po to, żeby to robić. Czyli sama czynność jest w sobie nagrodą. I mamy też takie poczucie, że to, co robimy, jesteśmy w stanie zrobić. Po prostu, że wiemy, że jak wykonujemy jakieś zadanie, powiedzmy chcemy coś zagrać albo chcemy coś stworzyć, to wiemy, że przez ten cały czas, jak będziemy to robić, skończy się to sukcesem i że uda nam się to zrobić. I dlaczego jest tak, że podczas wykonywania jednych czynności możemy takiego stanu doświadczyć, a wykonując inne czynności na przykład tego stanu zupełnie nie doświadczamy? Otóż muszą się pewne dwa czynniki ze sobą spotkać. I jeżeli one będą w odpowiedniej proporcji występować, to wtedy właśnie taki stan flow może się pojawić. Także jakąkolwiek czynność na co dzień wykonujemy, one mają pewien poziom trudności. I powiedzmy, że pracujemy jako stolarz, tak? I wykonujemy jakiś prosty stół lub pracujemy powiedzmy jako project manager i mamy jakiś projekt do zarządzania albo jako designer, no, jakąkolwiek pracę wykonujemy, są w niej pewne zadania, które mają pewien wyższy lub niższy poziom trudności. I w zależności od tego, jak... To jest pierwszy czynnik, który wpływa na to, czy doświadczymy flow, czyli poziom trudności zadania, które występuje. I drugim czynnikiem jest poziom, jak bardzo my jesteśmy kompetentni w tej kwestii. Także powiedzmy, że to jest nasz poziom kompetencji. Czy to widać? Widać. Tu jesteśmy, totalnie nic nie potrafimy, tu potrafimy bardzo dużo, a my jesteśmy tak mniej więcej po środku, tak? I wyobraźmy sobie teraz, że spotykamy się z jakimś wyzwaniem. I powiedzmy, że to wyzwanie jest na takim poziomie, czyli jest na najniższym poziomie umiejętności. I robiliśmy takie zadania, kiedy zaczynaliśmy robić to, co robimy, a robimy to już od 2 lat. Jeżeli my spotkamy się z takim zadaniem, to my najzwyczajniej w świecie będziemy się nudzić, wykonując to zadanie. A jeżeli na przykład ono będzie za wysoko i nasz poziom umiejętności będzie dużo niższy niż poziom trudności zadania, które mamy wykonać, to pojawi się frustracja, bo nie będzie szans, żebyśmy my to wykonali.
Sprawi to, że będziemy po prostu wątpić w siebie i no nie ma szans, żebyśmy z naszymi umiejętnościami obecnymi pokonali to wyzwanie, z którym się spotykamy. Natomiast kiedy to będzie to się pojawiać na podobnym poziomie, kiedy nasz poziom umiejętności będzie troszeczkę na przykład niższy niż wyzwanie, z którym się spotykamy, to wtedy właśnie ten stan flow może się pojawić. Dlatego, że to będzie od nas wymagało więcej zaangażowania niż coś, co robimy na co dzień i będzie dla nas ciekawe przez to. Bo wiele osób myśli, że takie fajne życie to jest wtedy, kiedy robimy tylko takie łatwe rzeczy i kiedy mamy po prostu takie proste przyjemności z tego, jak, nie wiem, fajne pieniądze, za które kupimy sobie fajne mieszkanie, fajny samochód i zjemy w fajnej restauracji. I to jest jak najbardziej prawda, że te rzeczy są przyjemne, ale prawdziwej satysfakcji wiele osób twierdzi, że nie osiągniemy właśnie tylko takimi rzeczami. I tutaj zaczyna się ta debata nad tym, czy to jest tylko supermoc, czy to jest coś, co daje nam szczęście, ponieważ ta książka nazwana jest, jak tutaj możecie sobie zobaczyć, The Classic Work on How to Achieve Happiness, czyli w jaki sposób osiągnąć szczęście, czyli instrukcja na osiągnięcie szczęścia w życiu. I oczywiste jest to, że stan flow niesie ze sobą niesamowicie dużo pozytywnych efektów, to znaczy wykonujemy pracę dużo skuteczniej, możemy naprawdę w 4 godziny zrobić więcej lub w jeden dzień zrobić więcej niż ktoś zrobi w cały tydzień, jeżeli jesteśmy w odpowiednim stanie i po prostu jesteśmy bardzo mocno skupieni. Natomiast te inne czynniki, które wpływają na jakość naszej pracy, to jest już materiał na inne wideo, także nie będę wchodził w te szczegóły. Sami zbadajcie ten temat, ponieważ jest on na tyle obszerny, że można by o nim opowiadać naprawdę cały dzień. Natomiast to jest tylko jeden jego aspekt, a drugi aspekt to jest właśnie ten aspekt szczęścia. I ja coraz bardziej zaczynam skłaniać się już od dawna w kierunku właśnie tych tez, które są opisane w tej książce, że prawdziwego szczęścia w życiu nie osiągnie się tylko powiedzmy osiągając jakiś tam poziom sukcesu, gdzie fajnie zarabiamy i mamy fajne zewnętrzne wszystko, czy wszystkie czynniki są ok, czyli mieszkamy w fajnym miejscu, jeździmy sobie na wakacje, jemy fajne jedzenie, odwiedzamy fajne miejsca, fajnie spędzamy czas robiąc super rzeczy i to jest jak najbardziej bardzo istotne dla mnie również. Ja też lubię fajnie spędzać czas, lubię się obracać w ładnym środowisku. To jest dla mnie mega istotne, ale okazuje się, że to nie wystarczy, że jeżeli tylko na tym etapie się zatrzymamy, to to może się po prostu z biegiem czasu znudzić, tak jak wszystko, tak jak jeżeli my na co dzień jedlibyśmy najfajniejszy stek, jaki po prostu jemy sobie teraz raz na miesiąc, powiedzmy, bo sobie wychodzimy na fajną kolację, to w końcu przyzwyczailibyśmy się do tego poziomu jedzenia i jedzenie takiego steka już nie byłoby dla nas przyjemnością. I potem już zjedzenie czegoś gorszej jakości niż ten stek byłoby, powiedzmy, no mało satysfakcjonujące. A takie prawdziwe szczęście, które jest trwałe i które daje nam satysfakcję na dłużej i nie wypala się, To wtedy, kiedy znajdziemy jedną rzecz, nie musi być to jedna rzecz, ale to chodzi o to, żeby to było jedna dyscyplina, rzemiosło jakieś, w którym my chcemy być po prostu naprawdę wybitni, w którym my chcemy osiągać niesamowite efekty i cały czas podnosimy sobie tą poprzeczkę, żeby te czynności, które wykonujemy, były coraz to trudniejsze w porównaniu do tych, które wykonywaliśmy wcześniej. I dzięki temu cały czas rośnie nasz poziom umiejętności i rośnie nasz poziom wyzwań. Dlatego cały czas rośniemy i dzięki temu, że rośniemy, czujemy ogromną satysfakcję. I to właśnie rzekomo, ja mocno się pod tym podpisuję, daje nam ogromne poczucie szczęścia w dłuższej perspektywie czasu i dużo większe szczęście da nam po prostu skupienie się na znalezieniu tych rzeczy, takiej rzeczy i wykonywaniu jej, niż na gromadzeniu jakiegoś bogactwa materialnego. Natomiast ja tak tutaj na pewno bardziej skłaniam się w kierunku tego, że dużo łatwiej jest dojść do takich wniosków i skupić się na znalezieniu takiej czynności, kiedy wszystko jest w świecie zewnętrznym poukładane, bo jeżeli na przykład nie starcza ci od pierwszego do pierwszego, czy po prostu masz jakieś kłopoty w życiu osobistym, to nie interesujesz się tak bardzo tym, żeby czuć ogromną satysfakcję, tylko chcesz pozbyć się tych problemów, tak? A jeżeli masz wszystko poukładane i nawet jeżeli są jakieś problemy, to możesz je zapchać powiedzmy pieniędzmi, jak dużo osób, które ma dużo pieniędzy, może sobie to zrobić, to dużo łatwiej jest ci zająć się takimi rzeczami jak własna satysfakcja. Także ja nie mam takiego podejścia ekstremalnego w żadnym kierunku, że powinno się tylko gromadzić te rzeczy materialne i to daje szczęście, czy też tylko skupić się na tym, co jest na tej jednej czynności i tam odzyskiwać, jakby nie odzyskiwać, ale tam generować swoje szczęście, tylko i być gdzieś w złotym środku pomiędzy tymi rzeczami i również czerpać szczęście z materializmu i czerpać szczęście z wykonywania czynności, które są dla nas satysfakcjonujące. Także zachęcam Was do zbadania tego tematu, przeczytania książki. Wrzucę link do jakiejś strony, żebyście mogli sobie zobaczyć, może nawet do... Jeżeli chcecie przeczytać to po angielsku, to naprawdę na Amazonie można dostać w bardzo fajnej cenie książki w oryginalnym wydaniu, także jeżeli jesteście w stanie przeczytać to po angielsku lub uczycie się angielskiego i chcecie w ten sposób poćwiczyć, też do tego zachęcam, to wrzucę do tego link w opisie, bo naprawdę można kupić nawet używaną wersję. Ja kupiłem na przykład, to jest książka, która była używana i ona się praktycznie nie różni od tej nowej, jest tańsza chyba wtedy o 5 na przykład dolarów, czy o 5 euro, czy 5 funtów, zależy z jakiego sklepu to zamawiacie.
I tak naprawdę tak samo można ją przeczytać i nie ma żadnego problemu. Także dajcie znać, co myślicie o stanie flow, czy w ogóle doświadczyliście czegoś takiego, czy macie jakieś pytania z tym związane, zawrzyjcie je w komentarzu. A jeżeli to wideo wam się spodobało, dajcie mi łapkę do góry, jeżeli bardzo wam się spodobało, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. W ogóle fajny bardzo news, o którym ostatnio słyszałem, mój podcast, który jest po prostu wersją audio tych wideo, które tutaj oglądacie i możecie je też przesłuchiwać w formie podcastu. Bardzo możliwe, że część z Was właśnie słucha to w formie podcastu. Został zawarty w Men's Health jako jeden z najlepszych podcastów na rok 2020 wśród naprawdę podcastów, których fanem jestem od dawna, dlatego to dla mnie ogromne wyróżnienie znaleźć się na takiej liście. Także dziękuję Wam bardzo, bo to przez to, że wysłuchacie te materiały i oglądacie te materiały, ja je właśnie robię. Także dziękuję Wam za to bardzo i mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień w kolejnym wideo, czy też w kolejnym podcaście. Do zobaczenia. Cześć!